Przy wypełnionej po brzegi sali konferencyjnej Urzędu Miasta nowa burmistrz Monika Trzcińska złożyła dzisiaj uroczyste ślubowanie.
Proszę Państwa, ja będę odczytywał
Trzcińska zastąpiła Henryka Mrozińskiego, który sprawował tę funkcję nieprzerwanie od dwunastu lat.
Czas biegnie bardzo szybko, dwanaście lat wspólnie tutaj spędziliśmy, ja z niektórymi radnymi, ze swoimi pracownikami.
Zaprzysiężenie nowej burmistrz odbyło się podczas drugiej sesji Rady Miasta Braniewa.
Trzcińskiej zaświadczenie złożenia ślubowania. Chciałem poinformować. Obejmując urząd burmistrza miasta,
Obejmując urząd burmistrza miasta,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Po ślubowaniu ustępujący burmistrz Henryk Mroziński podziękował pracownikom oraz złożył gratulacje swojej następczyni.
To się odbywało przez te dwanaście lat. Ale pani burmistrz, życzę pani.
Chwilę później głos zabrała burmistrz Braniewa Monika Trzcińska.
Nikogo w swoim podziękowaniu i w swoich obietnicach pominąć.
W krótkim przemówieniu podziękowała mieszkańcom oraz przedstawiła swojego zastępcę.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję wszystkim mieszkańcom Braniewa za to, że wzięli udział w wyborach, a przede wszystkim za to, że w drugiej turze tak licznie w tych wyborach uczestniczyli, no i pokazali, że zmiany w naszym mieście są dla nich ważne i że tych zmian oczekują i chcą. Po drugie, bardzo serdecznie dziękuję całemu swojemu komitetowi, Komitetowi Wyborczemu Wyborców Moniki Trzcińskiej, za wsparcie, za wiarę we mnie, za te miłe, wszystkie miłe słowa, które od nich słyszałam. Chciałabym podziękować swojemu koledze Tomkowi Sitarzowi za mądre rady, rodzinie Bejnarowiczów za wsparcie, za to, że ze mną byli, za to, że podpowiadali. Leszkowi Dziągowi za dobre rady, za to, że był przy mnie, pomagał. Komitetowi Wyborczemu Niezależni, którzy też wspierali mnie od samego początku. Komitetowi Wyborczemu pana Janusza Piskorskiego za to też, że przekazał mi swoje głosy i za to, że wspierał. I Eli, Eli Rudej, która też czynnie uczestniczyła w tym wszystkim, pomagała, doradzała. Proszę Państwa, przede wszystkim dziękuję swojej rodzinie za tolerancję i miłość, przyjaciołom za to, że nie pozostawili mnie w chwilach trudnych. Dziękuję panu posłowi Wojciechowi Pękalskiemu za to, że od kilku lat pokazywał nieprawidłowości w funkcjonowaniu urzędu i jednostek podległych, wytykał błędy, mówił o tym, o czym większość z nas mówiła po cichu. On potrafił powiedzieć o tym głośno. Nie wszystkie metody i środki, którymi się posługiwał, uważam za słuszne, ale wiem, że otworzył oczy wielu mieszkańcom i sprawił, że odważyli się oni pokazać, że chcą i potrzebują zmian.
Wszystkich Państwa, mieszkańców Braniewa, proszę o wsparcie. Proszę o wsparcie Rady Miasta. To wszystko, co teraz się dzieje, jest dla mnie całkowitą nowością. Pracownicy urzędu, pracowników urzędu i jednostek podległych również proszę o wsparcie, o pokazywanie mi tego, co powinnam zmieniać, jak powinnam postępować i co powinnam zrobić. Oczywiście ja mam swoje zdanie na wiele tematów, ale być może nie wszystko to, co myślę, będzie na tyle skuteczne i prawdziwe i potrzebne naszym mieszkańcom. Dziękuję ustępującemu burmistrzowi za przybycie oraz za słowa otuchy. Proszę o przekazanie mi urzędu, wprowadzenie mnie w tajniki i pokazanie tego, na co powinnam w pierwszej kolejności zwracać uwagę. Panie burmistrzu, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zwracam się do mieszkańców Braniewa, tych, którzy mają pomysły na zmiany w naszym mieście, aby zdecydowali się i przystąpili do Społecznej Rady Miasta, którą zamierzam powołać w najbliższym czasie. Kto wie i czuje, że może coś dla naszego miasta zrobić, a chciałby podzielić się ze mną swoimi pomysłami, tego proszę o wsparcie. Chciałabym, aby w naszym mieście zaczęła funkcjonować Społeczna Grupa Doradców, Rada Młodych, a także Lokalna Rada Biznesu. Wspólnie twórzmy nasze obywatelskie Braniewo. Wszystkich pracowników urzędu proszę o uczciwość, szczerość, a przede wszystkim otwarcie na potrzeby miasta. Wierzę, że wspólnie wypracujemy nowe standardy, będziemy dyspozycyjni, przychylni i uczciwi. Ze swojej, ze swojej strony deklaruję służbę, szczerość i uczciwość na rzecz miasta. Chciałabym, abyśmy rozpoczęli dobrą i mądrą współpracę z samorządami różnych szczebli dla naszego regionu, abyśmy współpracowali z posłem z Braniewa, a także innymi parlamentarzystami z naszego okręgu. Wszystkim dziękuję i proszę, abyście po prostu ze mną byli. Proszę Państwa, chciałabym też przedstawić jedną osobę, którą zdecydowałam się wybrać na swojego zastępcę. Po wielu róż, wysłuchaniu różnych rad, różnych za, różnych przeciw. Wiem, że osoba ta będzie budzić wiele kontrowersji, ale swoim doświadczeniem i swoją charyzmą z całą pewnością zjednoczy nasze miasto i pomoże mi wspólnie stworzyć taki tandem, którym ruszymy miasto z posad i zdobędziemy te nowe środki, które są do zdobycia. Proszę Państwa, tą osobą jest Winicjusz Sokół. Raz jeszcze dziękuję za wszystko. I to, to wszystko z mojej strony na teraz. Jestem do Państwa dyspozycji.
Po sesji Monika Trzcińska w towarzystwie przewodniczącego Rady Miasta Dariusza Frąckiewicza obejrzała swój gabinet.
Przedstawiam panią burmistrz, panią Monikę Trzcińską, panię z Agencji Pracy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Pani Moniko, pani gabinet do pani dyspozycji od tej, od tej chwili.
Dziękuję Panie Darku i liczę przede wszystkim na, na dobrą, mądrą współpracę na rzecz mieszkańców.
Jak zapowiedziała nowa burmistrz, jedna z jej pierwszych decyzji będzie związana z ułatwieniem dostępu do urzędu dla osób niepełnosprawnych.
Pierwszą moją decyzją będzie namalowanie miejsca dla niepełnosprawnych w miejscu, gdzie obecnie parkuje Straż Miejska i gdzie są narysowane miejsca służbowe. Tam będzie narysowana koperta i będzie to miejsce dla osób niepełnosprawnych oraz dla kobiet w ciąży.
Jak się podoba pani gabinet?
Za wielki jest ten gabinet jak dla mnie. Będę musiała coś tutaj wymyśleć. Światło jest trochę za białe. No coś tu muszę zmienić. <laughs> Gabinet oczywiście, no to żarty żartami, żarty na bok. I gabinet jak gabinet. Na pewno wprowadzę tu jakieś kobiece zmiany.
Możliwe nazwisko zastępcy, dlaczego akurat pan Winicjusz, Winicjusz Sokół?
Trzcińska wyjaśniła również kryteria, jakimi kierowała się przy wyborze swojego zastępcy.
Uważam go za osobę uczciwą, rzetelną, mającą wielkie doświadczenie w samorządzie. Osobiście go bardzo lubię, cenię za szczerość, cenię za otwartość. Dlatego Winicjusz.
Burmistrz Braniewa poinformowała także o zmianach w funkcjonowaniu urzędu, które mają między innymi ułatwić kontakt z mieszkańcami.
Na pewno sporo się zmieni w funkcjonowaniu urzędu. To znaczy ten urząd będzie teraz otwarty dla mieszkańców Braniewa. Po pierwsze, tak jak już wspominałam podczas debaty, będzie możliwość umówienia się, umówienia się ze mną konkretnie, czyli na daną godzinę. Jeżeli mieszkańcy będą mieli ochotę przyjść, będą mogli się ze mną spotkać. Zamierzam prowadzić otwarte spotkania dla mieszkańców Braniewa. Zamierzam prowadzić spotkania z radnymi, z przewodniczącym rady. Zapraszać mieszkańców Braniewa na takie spotkania, tylko po to, żeby znać ich problemy, żeby wiedzieć, co ich nurtuje, co chcieliby w mieście zmieniać. Chciałabym, aby w naszym mieście zaczęła funkcjonować Młodzieżowa Rada Miasta. Zaproszę do takiej współpracy dyrektorów gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Oczywiście no, taką współpracę nawiążę poprzez naszą poprzez naszą Radę Miasta. Chciałabym, żeby w mieście zaczęła funkcjonować lokalna Rada Biznesu. Chciałabym wszystkich przedsiębiorców do tego zaprosić, żeby, żeby swoimi pomysłami służyli nam, a my żebyśmy wspierali ich, żebyśmy mogli wspólnie wypracować konkretne standardy dotyczące zdobywania nowych miejsc pracy, ale być może są jakieś problemy, które powinniśmy rozwiązać, które przeszkadzają przedsiębiorcom, żeby rozwijać swoją działalność tutaj na terenie miasta.